Cześć!
Cześć.
Ja jestem Monika <laughs> i witamy Was na kanale Mo&Wo w podróży.
A ja jestem Wojtek. Tak jest. Witamy Was dzisiaj z parkingu pod miastem Stirling i wchodzimy na małe wzgórze 418 metrów o nazwie Dumyat. Piękny widok na miasto i okolice tutaj. Zobaczymy. Przekonamy się na własnej skórze.
Za chwilę. Zdecydowanie widać, że jest to góra znana i lubiana. <laughs> Znaczy nie wiem, czy lubiana, ale na pewno znana. Jest wielu biegaczy, rowerzystów i spacerujących, tak jak i my.
Tyle pod górkę, żeby teraz z górki, żeby znowu pod górkę.
Takie są uroki naszych spacerów.
Nie ma co narzekać, jest pięknie.
Tak.
Ja już się nie mogę doczekać panoramę na północ. Za nami. Miało być dużo chmur wszędzie, no niby są, ale są w miarę wysoko, więc widoki elegancko. Idziemy. I tutaj mamy przed sobą Wallace Monument w Stirling, który można zwiedzić. Myśmy jeszcze nie byli na górze, bo akurat w dzień, kiedy my pojechaliśmy, to okazało się, że już było zamknięte. Więc mamy ten widok jeszcze przed sobą z góry. No i faktycznie Munrosy odkrywane takie akurat, czyli te chmury, no nie wszystkie co prawda, ale chmury są wysoko. Sprawdzana pogoda w trzech aplikacjach i w telewizji i na cztery, w sumie trzy pokazywały, że zachmurzone będzie i nie będzie widoków. Widoczność miała być do kilkuset metrów w sumie. No a jednak widzicie.
Jak wiecie, jestem w trakcie testowania nowych butów od Mikołaja. Już kilkanaście kilometrów do nich zrobiłem, ale jeszcze za mało, żeby to o nich tak powiedzieć. Tak kompletnie. Myślę, że jeszcze kilka wypraw potrzebują. Zobaczymy, jak to będzie. Na razie zadowolony, choć widzę już jedną wadę taką, bynajmniej w przypadku szkockich tras i gór, czyli ilości błota, które są dookoła. Co, Monia, krzyczysz?
Mówię, że chodź, zbliżamy się do mojego ogrodu, wpuszczę cię furtką.
Monia mówi, że się zbliżamy do jej ogrodu i że mnie wpuści furtką. Zobaczymy, czy mnie naprawdę wpuści, czy nie do swojego ogrodu.
Zapraszam.
Dziękuję.
Ale wrzosu.
Tak, tutaj w sezonie może być naprawdę bajecznie. No Szkocja ma ten urok. Tak systematycznie do góry cały czas. Fajna ścieżka, fajny spacer.
Brawo, Monia! Schowaliśmy się kawałek z drugiej strony, bo tam
Na samym szczycie tak wieje, że po prostu łeb urywa.
normalnie szok.
<laughs>
To jest tylko 418 metrów, słuchajcie. Więc gdzieś na tych Munrosach na pewno by wiało po 50. Tam co najwyżej 55 w porywach, 60 także bez sensu. Bardzo fajna górka. Zajęło nam raptem 40 minut, żeby dojść do góry. Także tak na spokojnie nawet, nie wiem, z małymi dziećmi myślę, że godzina z przerwami i spokojnie jesteście. Nie wiem, czy widzicie szczyty tam na horyzoncie. To są wszystkie już, które zrobiliśmy. Znaczy nie wszystkie, ale Munrosy. Jest wiele mniejszych górek, na które jeszcze pewnie wleziemy. No ale nie oszukujmy się, Munrosy są teraz naszym głównym celem, oczywiście.
Szczęście mają ci dzisiaj tam, gdzie jest ta góra podświetlona. <laughs> Nie?
Dokładnie. Tak. To jest Ben Vorlich, kochanie.
A, to byliśmy.
Tak, a z tyłu jest...
Stuka kroj.
Nie, to jest Ben Vorlich i Stuka Kroń, tak. Tak.
Zbliżamy się powoli do parkingu. Już tam kilkanaście, kilkaset metrów nam zostało.
Z 200 może.
<laughs> Dokładnie, więc taki spacerek ponad 5 kilometrów będzie.
Tak, wyszło nam 5 km, będzie ze 300 metrów. Półtorej godziny nam zeszło z pobytem na górze i 420 metrów przewyższenia.
Tak, ale my się jeszcze nie żegnamy, bo Wojtek powiedział, że zabiera mnie w pewne miejsce.
Ale czy to zobaczycie w tym odcinku?
To się okaże, więc do zobaczenia za chwilę albo do zobaczenia w następnym odcinku. Dobra, dojechaliśmy do miejscówki, w której Wojtek ma coś nam do pokazania.
Zmierzamy pierwsze co do ruin zamku Torwood Castle.
A później będziemy szukać ścieżki na to fajne, magiczne miejsce. Znaczy fajnie wygląda na zdjęciu. Tak trochę jak z jakiejś baśni.
No.
Zobaczymy.
Się okaże za kilka kilometrów pewnie. <laughs>
Mamy jakieś 800 metrów do ruin zamku w prostej ścieżce teraz, więc chwilę nam zajdzie, ale nie powinno długo.
Tak, na pewno tam.
O, Glenroot. To, o, tutaj są jakieś znaki już, także
Także gdzie idziemy? Prosto czy w prawo za znakami?
nie, nie. Prosto.
Prosto, dobra.
Prosto.
Za tymi znakami, co tam było na prawo, to pójdziemy, jak już będziemy wracać. Bo Wojtek właśnie znalazł na internecie, że tam może być coś ciekawego.
Tak, jakieś fajne ruiny takie. Więc
Pójdziemy, sprawdzimy. Chyba że to jest jakoś dookoła, no nie wiem, nie?
zdecydowanie. Nie, no znaczy jak jest ścieżka, to będziemy się kierować ścieżką. To jest tak po prawej stronie, żebyśmy musieli gdzieś tam przez las.
Dobra.
A nie wiem jaka kondycja teraz, ile tutaj.
No moja kondycja to kiepska.
Znaczy kondycja lasu, bardziej paproci i takie inne, bo twoja to wiadomo, nie?
<laughs> No wiem. No. <laughs>
Zawsze rewelacja.
I doszliśmy do ruin tego zamku. On się nazywa Torwood Castle. Ale że tabliczki tak jasno nie określają nam, czy możemy tam wejść, czy nie.
Takie trochę dziwne.
To z daleka je sobie
Najpierw jedna, że wchodzisz na własne ryzyko, a druga jest, że tylko z autoryzacją.
podziwiamy.
Unauthorized people can go in.
Tak, więc tak naprawdę to rzuca się w oczy tylko ta tabliczka, że wchodzisz na własne ryzyko, a ta pod spodem to już jest taka mniej widoczna i no nie wiadomo.
Tak. No i tak to są tylko w sumie ruiny, ale fajnie tam do środka. Choć widać, że to jest niepozabezpieczane ani nic.
No nie, nie, lepiej nie ryzykować faktycznie.
Idziemy do głównego punktu docelowego dzisiejszego.
Dobra, lecimy. Strasznie nie lubię takich sytuacji, jak coś jest niejasnego. Chciałoby się wejść, zobaczyć z bliska, ale ja wam zdradzę coś. My tam już przekroczyliśmy ten próg tej barierki i dopiero później zobaczyliśmy ten drugi znak, że jednak chyba nie wolno wchodzić.
Próbuję znaleźć jakieś informacje od wujka Google i wtedy zobaczymy.
<laughs> Tak, no wystarczy zobaczyć, jak ludzie zdjęcia robią tych ruin, to będziemy wiedzieć.
No tam są mniej więcej z tego miejsca, co my byliśmy, więc nie ma dużo na pewno.
Ale tak, nie no, na pewno nie ma na pewno wielkiego znaku zakaz.
Tak.
Albo że to jest prywatny teren. Tylko wiecie co, oni tu <laughs> tabliczki mam chyba nagrane, to może w przebitce wam pokażemy. Zbliżamy się do ruin zamku Torwood Castle. I tu jest napisane, że wchodzisz na własne ryzyko. Wchodzimy?
Oczywiście. Na własne ryzyko.
Dziwnie się czuję, jak widzę tabliczkę, wchodzisz na własne ryzyko. A ty, Wojciech?
Też.
Też. Ale tu stoją jakieś auta, więc też są winni ryzykanci. <laughs> Że są tak wysoko powieszone.
W ogóle zamazane.
Tak, i ta pierwsza faktycznie jest widoczna, że wchodzisz na własne ryzyko. A ta pod spodem na tym czerwonym tle, to ja tam nic nie widziałam na początku. A dobra, są jakieś znaki. Będziemy się chyba nimi kierować. Tak czy dalej nie?
Tak. Znaczy my teraz nie, my teraz idziemy w lewo.
W lewo. No jest jakiś znak na, no, na coś.
Na lewo.
Denovan Road Deni. Niby już prawie jesteśmy na miejscu i cały czas szliśmy tak wzdłuż płotu i wcale nie było żadnego znaku, żeby skręcić w prawo, więc nie wiem, jak to mój mąż się domyślił.
No, wujek Gogla.
Wujek Google. Wojciech prowadzi w magiczne miejsce. Zaraz się okaże, czy to faktycznie taki szał. <laughs>
Na zdjęciach wyglądało.
A na żywo to jak to na żywo, no to nie wiem, czy tak dużo lepiej.
Nie.
<laughs> Tym razem. Ale faktycznie woda ma taki niebieskawy kolor. Nie, no fajnie. Mężu, fajnie. Zobaczcie, jak ta woda z bliska wygląda.
Ale jest naprawdę głębokie.
Nie mamy pojęcia, jak to jest głębokie.
Jest, z tej strony widać. No to jest.
Wojtek mówi, że jest głębokie. Trzeba mu wierzyć na słowo.
No myślę, że ze 3 metry. Myślę, że 3 metry na pewno.
Ale jestem zaskoczona, że nie ma kompletnie żadnej tabliczki informacyjnej tutaj.
Tak. Ale ze 3 metry jest na pewno. Pod tą stronę widać.
Dobra, Wojciech, udało ci się. Jestem zadowolona.
<laughs>
Już?
Tak.
To sprawdzamy, jak jest głęboko.
Monia myśli, że ten kij sięgnie. No myślę, że ten może. On ma z 3 metry. Na pewno. Z 3 metry.
Jeszcze nie czuć dna.
No, ja mówiłem, tak koło 4 tu jest, mi się wydawało.
Masakra! Zobaczcie.
No, to on ma na pewno 3 metry.
Szok.
No to tu jest koło 4,5 nawet, bym powiedział.
Oczywiście widać, że ludzie tutaj chodzą, nie szanują przyrody, bo pełno śmieci.
O, sorry. Nie mamy żadnego worka z sobą ani nic, ale no dlaczego?
To jest po prostu coś okropnego.
Tam z tyłu to samo.
Ale rewelacyjne miejsce.
Tak.
Takie magiczne, takie wiesz.
No magia. Magia na walentynki, <laughs> które będą za ile dni? 2? Kiedy są?
Nie wiem.
Jaki dzisiaj mamy? Który to dzisiaj jest?
A kiedy są walentynki, mi powiedz. Lepiej, a nie.
Co? Wtedy, kiedy dasz mi prezent. <laughs>
<laughs> Ta z tym prezentem na walentynki. Daj sobie spokój. Lecimy na te ostatnie miejsce tutaj. Na tę ruinę. Zobaczymy, co to będzie.
I popatrzcie, my szliśmy cały czas taką dróżką przy płocie z jednej strony i z drugiej strony to był taki z kamienia mur, kamieni mur. I w sumie żadnego znaku. Jedynie jakaś fioletowa wstążka na płocie. Nie wiem, czy to jest celowe i czy będzie jeszcze długo wisiała. I tu jest rozwalony płot, ale to nie tylko w tym miejscu jest rozwalony, więc...
Ale z takich cech charakterystycznych to pierwszy przestrzał między lasami, albo jak Monia by się odwróciła, to macie ułożone, ustawione wiatraki, elektrownie wiatrowe i przy trzecim.
No ale to z każdej strony nie widać.
I przy trzecim wiatraku jest, na wysokości trzeciego wiatraku. A jak nie,
Jak tam stoisz, bo jak ja tutaj stoję, to jestem na wysokości czwartego. Więc nie patrzcie na te wiatraki.
no, a jak nie, no to apka Google Map i spokojnie was zaprowadzi.
Wojciech, nie wiesz, że nie mówi się Google.
Google.
Google. <laughs> Co ty jakiś jesteś?
Gulu gulu.
Nie, nie z tych czasów?
Może było to masz za sobą.
<laughs> Dobra. Dobra, a wracając do walentynek, to ja wam coś powiem.
O nie.
O nie, Wojciech mówi. Ale tak na serio, teraz będę poważna, naprawdę. Jak ja do tego podchodzę. Ja wcale nie jestem osobą romantyczną, ja nie oczekuję jakiejś tam romantycznej kolacji w ogóle, bo według mnie, ja jestem taka, że uroczystości i to wszystko to... Ja jestem średnio taką osobą, która i urodziny wyprawia i te wszystkie takie, wiecie, to...
Ja bardziej imieniny, nie?
No tak, i chodzi mi o to, że na romantyczną kolację czy romantyczny wieczór to ja muszę mieć nastrój i dla mnie to nie jest nieważne, czy to jest 14 lutego, czy nie wiem,
A, walentynki 14 są, no.
1 marca i w ogóle. Ale ja lubię, jak ludzie szanują innych ludzi i niektórzy no, przywiązują wagę do tego, że o, teraz są walentynki i chciałbym obchodzić je. I to jest bardzo w porządku. A bardzo nie w porządku jest to, że wszyscy mówią, że a, bo sobie wymyślili, że przecież trzeba się kochać cały rok. No oczywiście, że trzeba się kochać cały rok, ale mamy również Dzień Mamy, Dzień Babci.
I Dzień Taty oczywiście. I się składa życzenia, tak? I jakoś nie mówi się, że a przecież tatą, czy mamą, czy babcią jest się cały rok. A jakoś jak chodzi o tą miłość, to od razu jest taka dziwna nagonka, że przecież trzeba się kochać cały rok. Nie wiem, no nie mam racji?
No masz, masz, ja to słyszę od momentu, jak cię poznałem, więc masz, dobra.
Powiedz, że mam! Tak. Tak, to co, czekoladki <laughs> będą?
To się nadaje.
Nie no, żartuję. No, to jest takie moje podejście co do walentynek.
Będą. Raffaello.
Raffaello, uwielbiam Raffaello.
Wiem.
<laughs> To teraz będziemy się kierować w tę stronę. Nie wiem, jak to się czyta, więc po prostu idziemy.
Na klucz?
O, i tutaj jest fajnie oznakowane, więc idziemy żółtym szlakiem, jak widać. Mijamy trochę turystów, znaczy turystów może nie, wycieczkowiczów, spacerowiczów, całe spacerowiczów. Weszliśmy no, do lasu, tam też byliśmy, ale tu tak trochę głębiej. I Wojtek mi zapowiedział, że w tym roku wybieramy się na poszukiwania poroża. Więc zobaczymy, czy się uda Wojtkowi znaleźć i spełnić jedno z marzeń. Ja mówię mu ciągle, weź sobie kup, człowieku.
Tak.
Ale nie, to musi być znaleziony. Więc jadę z nim. Chociaż Wojtek nie jest za bardzo za tym, żeby mnie zabrać. Czy zabierzesz mnie?
Ale powiedz dlaczego?
No, boi się, że będę marudzić.
No to nie będą łatwe tereny do chodzenia.
Tak jak ja bym cały czas chodziła łatwymi terenami.
No tak, ale o ja, bo tu się utopisz. O ja, tam nie właź. No.
Słyszycie, jak on na mnie narzeka? A co miałam mówić?
A to będzie taka prawidłowa ekspedycja, wiesz, o co chodzi.
Ja lubię takie. Wiecie, wczoraj byliśmy w górach, znaczy wchodziliśmy na takie większe wzgórze. Ja do domu wróciłam po kolana w błocie, a Wojtek spodnie czyste, więc ja nie wiem, czy my byliśmy na tej samej wyprawie, czy na dwóch różnych. Wydaje nam się, że dochodzimy do miejsca, więc uwaga, akcja. <laughs> Tam się wchodzi?
Tak.
Uważaj, żeby ciebie nic tam nie zjadło. Idziemy za Wojtkiem. Ja się tu zmieszczę? Jestem szersza. Jak to się stało, że on pierwszy wszedł, a ja mam pajęczynę na buzi? Hello!
Hello. Ciekawe, jakie to jest stare. Trzeba o tym więcej poczytać. Jak znajdziemy jakieś informacje, to możemy tam być przebitkę.
Albo w opisie dodamy.
W opisie o.
Dobra, a Wojtek tutaj zostanie na miejscu.
Wiecie czemu w opisie? Bo Monia robi opis.
<laughs> Dobra, wejdę na górę i pokażę wam to miejsce z góry.
Tak, to jest jeszcze jedno przejście.
A jeszcze jedno. Dobra, to idziemy. Ale czad. Zobaczcie, my stąd wyszliśmy. Stąd, stąd. A idziemy tam, tam. <laughs> Jestem genialnym przewodnikiem. <laughs> Wywaliłby się. Żyjesz? To chyba wyjście, nie?
Tak, wyjście.
Dobra, to ja idę tam do góry.
Tak, no ja się cofam.
Chodźmy.
No tutaj też było jakieś takie miejsce widać. Ciekawe, co tu się za historie działy.
Tadam! My już powoli będziemy się zbliżać do parkingu.
Dokładnie.
I będziemy też kończyć filmik, bo tam bliżej drogi to będzie już głośno. Więc
Bardzo fajne miejsce.
uważamy tak, jednogłośnie stwierdzamy, że fajne miejsce na spacer.
Miejsca. Tak.
Ciekawe, coś dla nas to coś nowego.
Te kółeczko tutaj dookoła tych trzech miejsc to jest 4 km koło. My mamy już 3400, a ja nie włączyłem od początku, więc zanim jeszcze dojdziemy, to myślę, że 4 km spoko.
Tak, fajnie. Jestem bardzo zadowolona, że tu przyjechaliśmy, że znalazłeś to wspaniałe miejsce.
Mhm. I naprawdę jest taka niebieska woda.
Tak.
Jestem w szoku.
Ja też. Ja tu jestem bardziej w szoku, że jest tam tak strasznie głęboko.
Mhm. Szkoda tylko, że tyle śmieci. No ale...
No dobra, dzięki, że dotrwaliście do końca. Tak, dokładnie. <laughs> Zostawcie co trzeba, jak macie na to ochotę. I do następnego.
I do następnego.
Cześć.
Cześć!